Pan może w każdej chwili wchodzić do jej lokali, a w tych w międzyczasie ma już siedem czy osiem, ale też regularnie płaci mu pensję, a jego zadaniem jest ostrzegać przed planowanym nalotem. No i ten układ trwa kilka dobrych lat, ale zaczynają się pewne podejrzenia w stosunku do niego. Skąd ten prosty sierżant tak się trzyma pazurami tego posterunku, bo każdy chce, kto trafia w rejon Soho, wybić się wyżej, jest nienagannym policjantem, ale skąd go stać na to, żeby wybudować sobie całkiem przyzwoity, duży dom? Skąd go stać na to, żeby pięcioro dzieci posłać do dobrych szkół?
Dobór szkół, tak?
Skąd go stać na wakacje we Francji? Ale takim już gwoździem do trumny podejrzeń to jest samochód, który sobie kupuje.
Mm, no tak.
To są lata dwudzieste, to jest rok dwudziesty siódmy lub dwudziesty ósmy. No i Scotland Yard zaczyna się tym panem interesować.
Wać?
I tak po nitce do kłębka docierają do tego, że pan jest zdecydowanie skorumpowany.